Ministerstwo Sprawiedliwości i Służba Więzienna wspierają walkę z koronawirusem. Zakłady przywięzienne rozpoczęły produkcję niezbędnych materiałów ochronnych dla placówek medycznych, lekarzy i pielęgniarek. Miliony maseczek, kombinezony, fartuchy i produkcja płynów dezynfekujących.
Miesięcznie w dwudziestu ośmiu jednostkach penitencjarnych szyjemy prawie osiemset tysięcy maseczek. To jest bardzo dużo.
Największe przywięzienne zakłady pracy zatrudniają około dwustu więźniów do szycia odzieży ochronnej.
Jesteśmy na terenie Państwowego Przedsiębiorstwa Odzieżowego w obiektach Zakładu Karnego w Sieradzu. W chwili obecnej przedsiębiorstwo to zmieniło swój zakres produkcji, zostało przekwalifikowane i zamiast mundurów i odzieży roboczej osadzeni szyją odzież medyczną. Kombinezony, fartuchy i maseczki ochronne.
To jest moja praca dobrowolna i cieszę się, że to jestem, że mogę pomagać w szyciu tych maseczek, żeby wspomóc ludzi.
Zatrudniamy około osiemdziesięciu pięciu osadzonych. Pozwala to na wyprodukowanie dziennie od trzystu do trzystu pięćdziesięciu kombinezonów ochronnych, około tysiąca do tysiąca dwustu fartuchów ochronnych oraz ponad cztery tysiące maseczek.
Wspieramy najbardziej potrzebujących. Niezbędne materiały ochronne trafiły między innymi do Domu Pomocy Społecznej w Niedabylu w powiecie białobrzeskim na Mazowszu. W placówce było ponad siedemdziesiąt osób zarażonych koronawirusem, w tym seniorzy i dzieci z porażeniem mózgowym.
Jest takie polskie przysłowie, prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie i to jest właśnie ten przykład.
W porozumieniu z lokalną społecznością w dwudziestu czterech jednostkach penitencjarnych więźniowie szyją maseczki dla szpitali, placówek medycznych, samorządów, fundacji i stowarzyszeń. Wyprodukowane przez więźniów maseczki ochronne i inne środki przekazywane są do Ministerstwa Sprawiedliwości, sądów, prokuratur, jednostek penitencjarnych, a także szpitali, placówek medycznych i fundacji.
Dzisiaj wszyscy ramię w ramię stajemy jako społeczeństwo, niezależnie kto w jakim miejscu się znajduje, żeby zwalczać koronawirusa. I dzisiaj to słowo magiczne dziękuję także należy się tym wszystkim spośród osadzonych, którzy zdecydowali się włączyć w całą akcję i rzeczywiście kilkaset tysięcy takich maseczek przygotowywanych jest w jednostkach penitencjarnych i przekazywanych. To jest bardzo ważne. To jest typowa społeczna odpowiedzialność. Za to bardzo dziękuję.
Bądźmy razem. w w w kropka m s kropka gov kropka p l.